Eluwina, siemanko mordy, ja jestem Smufek, a dzisiaj sobie pooglądamy niszczarkę kontra różne przedmioty i to będzie eksplodowało. Widziałem to u Paliona, widziałem to u Karolka, który to zgapia od Paliona, ale mniejsza z tym, ja też od nich zgapię, jak oni się zgapiają, to ja też się zgapię. Może mi skoczy kanał gdzieś tam wysoko. No, co my tu mamy? Pastę różnego koloru, ciekawego. Aha, wiem, jak ją zabarwała, dawaj. Patrzcie, ten eksplozja takie. Ha! Ej no! <laughs> Co zrobił? To będzie pod koniec. Ja myślałem, że teraz on zrobi tą pastę. Czekajcie, będzie taki śmieszny dźwięk teraz. Nie, bo dźwięk, myślałem, że zrobi tak pi. Wiecie, że zgniata to i tak psi, ale nie, no i tak się nie stało. Ale po trąbce, była trąbka, trąbki nie ma. Ciekawe, jakby tam wsadzić rękę, co wy na to? Wsadzamy tam rękę kiedyś. Teraz mamy te makarony takie do pływania. Ale kozak dźwięk. Taki o, ho, ho. Kozacki dźwięk. Ale przeważnie te makarony używają dzieci, co nie? Które się uczą pływać, albo dorośli też, którzy uczą się pływać, albo chyba na aerobikach. Na tych zajęciach wodnych, takich na basenie się też to używa. Bo widziałem nieraz na filmikach, jeśli dobrze kojarzę, ale dobrze kojarzę, że to się chyba używa. No, spoko, spoko, fajnie to... Ej, fajny wzorek nawet wyszedł z tego, widzicie to? Ale sztos, nie spodziewałem się, że będzie taki wzorek z tego. Ale good, good. Kozak. Ale sztosowo naprawdę. Fajny dźwięk to wydaje, taki fajny, no nie wiem, jak go opisać, wy sami go słyszycie, ale nie wiem, jak go opisać sam. A to są kulki bilardowe? A to są takie plastikowe. Ale dźwięk takie. Ale zgrzypi! Patrzcie, i cyk, była kulka. Ciekawe, co by się stało z ręką, co wy na to? Co macie jakąś teorię? Co by mogło się stać z ręką, bo ja chyba wiem. To samo co z tymi kulkami chyba by się stało. O, z tymi, tak, z tą żółtą, patrzcie, ta żółta. Pyk, jej nie ma, czekajcie. Piu, znikła. Znaczy jest jeszcze teraz. Teraz znikła, o, nie ma jej teraz. To jest taki UFO. A to UFO jest takie gumowe, rozciągliwe. Ciekawe, co ma w swojej głowie. Jestem ciekawy, naprawdę. Co jest w środku głowy. Woda, woda, chyba. Co to było? Co to za kulka? Mózg jego wyszedł! <laughs> Jego mózg. Ale śmieszny jest, <laughs> wiem. Mózg zabawki się nie chce O, zniszczył się. Teraz mamy zabawkę. W środku są tam te w środku są te kuleczki takie, co się kupowało przeważnie w Chińczykach i się do wody wkładało. <laughs> O, ale kozak. Ale wybucha to kozacko. Te kuleczki takie, co się kupuje, takie tyci, tyci, tyci kuleczki. I się wrzuca do wody i one tak rosną. No. One są kozackie, bo pamiętam, jak je zawsze kupowałem. Zawsze zostawiałem pieniądze na picie, jedzenie. Kupowałem sobie najtańsze picie, jedzenie normalne i zostawiało mi zawsze 2 złote. I kupowałem 4 paczki, bo pamiętam, to było po 50 groszy kiedyś, takie kuleczki małe. A to co to jest?
Puder. No już wiem, dziękuję. Bo byłem ciekawy, co to jest, naprawdę. A to, aha, to jest dalej to samo. Po co 6 ujęć tego samego, co nawet nie robi takiego efektu super. Ale nie no, kozacki jest efekt, nie oszukujmy się. Jak tam u was, mordy? Możecie dać suba i łapkę w górę, dajcie suba i łapkę w górę. <laughs> A jakby ktoś się zastanawiał, czemu to jest Kika, Iwo i Satu, to na moich live'ach możecie wysłać tam mi dotacje i tam od jakiejś kwoty zapisuję na mojej tablicy za mną wasze niki. Możecie nawet wpisywać śmieszne niki i śmieszne niki zapisuję też na ścianie, no nie? Też tak robię. O, w końcu pasta kolorowa, czekałem na nią. Ale zielona pasta, no myślcie kiedy... No ja myłem sobie w przedszkolu z zieloną pastą zęby. <laughs> Ale kozak. Ciekawe, czy go uwaliło. Jestem ciekawy, naprawdę. Bo to taki miał wystrzał, że mogłoby... I tego rozumiem, takie 6-7 powtórzeń ujęcia te same. Takiej pasty. To kozacko wygląda, co nie? A teraz różowa albo czerwona. Jak to woli rozróżnić ten kolor, co nie? Dla mnie to jest w sumie... W sumie nie wiem, jaki to jest kolor. Albo różowy, albo czerwony. Albo jasny czerwony, albo różowy taki. <laughs> Nie wiem. Ale nie, no, te pasty kozacko wyglądają naprawdę. Jeszcze jak ona tak wychodzi, tak cała. Nie no, sztos. To mi się podoba, pasta mi się naprawdę podoba. I to jest chyba tak jakby główny taki... Główny ten. Przedmiot odcinka. To jest prawdopodobnie fioletowa pasta albo szara. Kurde, czyli się jak daltonista. Albo zwykła biała? Ja już nie wiem, chyba zwykła biała to była pasta. Dwie naraz, żółta i niebieska. Z czym mi się kojarzą te kolory? Nie wiem, z niczym się nie kojarzą w sumie. Tu mamy normalnie pastę koloru żółtego i niebieskiego. Ciekawe, jakby się tak umyć zęby taką pastą. Ciekawe, czy by zafarbowały zęby, co nie? Jestem ciekawy naprawdę. To mogło być ciekawe. 100 łapek i myję zęby taką pastą. Ciekawe, czy mi zafarbuje zęby. A to jest pewnie zwykła pasta, barwnik spożywczy, wymieszane, później wciśnięte z powrotem do tubki i wypryśnięte. O, to od dołu tak wygląda. I tak wygląda taka ściepa, taka. I teraz do tyłu wszystko puszcza? Nie, no, to siwo. O, to będzie dobre, to będzie dobre. No. Ten makaron to chyba najlepszy od tyłu będzie. To wygląda, jakby ta maszyna go produkowała, naprawdę. No, to sztos wygląda. Makaron od tyłu to kozacki był. Pasta może super wyglądać od tyłu. Ten cały tak wsiu, tak. O, no, to będzie kozak. No i te bąbelki w tym niebieskim, tak? Dobrze pamiętam? Tak, pamiętam dobrze. I to, co mówiłem, że kupuję, lubię sobie kupić. Lubiałem sobie kupić kiedyś. I od dołu, tak, tak? Co ty gadasz, że od dołu to będzie lecieć? Jo. A w sumie nie ma. A nie, to jest ten puder. Nie, to są te kulki. Ale teraz jest puder, ale wcześniej co było, to ja nie wiem. Puder też taki mało ciekawy był.
Mało ciekawy, ale fajny. Najciekawsza to była ta pasta, która była chyba nie potem, tylko po następnym. Kiedy była pasta? No teraz dobrze kojarzę. I żółto-niebieska, nie, tak, żółto-niebieska pasta teraz wychodzi. Mówiłem, że pasta będzie kozacko wyglądać, mówiłem. Nie no, pasta chyba najlepsza jest od tyłu. Normalnie maszyna, która produkuje pastę. Kolorową pastę. Teraz ten szary albo fioletowy, ja... Chyba to ma być fioletowy, ale wyszedł w końcu szary, tak mi się wydaje. Albo zwykła to była pasta. Mi chodzi taki szary fiolet. To jest taki kolor w ogóle szaro-fioletowy. Tu mamy czerwoną albo różową, kto jak to woli. Też wlazła ładnie do pudełeczka. I zielona. Zielona najlepsza chyba. Znaczy no nie, no nie, no nie, no. Ta czerwona była w spoko nawet. Ta czerwona była najspokowsza. Najspokowsza, nowe słowo, mordo. Teraz używamy hashtag najspokowsza. Najspokowsza była czerwona. No. A ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu suba. Tam na dole, tam, tam. O, ja wiem, gdzie to jest. I obok jest łapka w górę. I skomentować hashtag najsuperowsza, czy jakoś tak. Nie pamiętam tego słowa, które powiedziałem 30 sekund temu. Dobra, mordy, elo!